Cześć, dzień dobry, jestem Sergio Szczeciński, jestem konsulem honorowym w Porto Alegre. Tutaj jesteśmy w dzielnicą São Geraldo w Porto Alegre, gdzie są dużo Polacy. Tutaj mamy polski kościół, gdzie się zgromadzimy zawsze w niedzielami. Dużo Polacy jeszcze, przy, jeszcze chodzą do kościoła, śpiewają po polsku, się modlimy po polsku. I tutaj mamy konsulat honorowy. Zapraszam. Witam serdecznie. Jestem Sergio Szczeciński. Naprawdę jestem Sergio Szczeciński, ale kiedy był re rejestru, to napisali źle i moje, moje nazwisko jest Sesiński po portugalsku. Jestem z Porto Alegre i jestem tutaj w Porto Alegre całe moje życie, urodziłem się tutaj i dzisiaj jestem konsulem honorowym z Polski w Rio Grande do Sul.
Em, powiedz nam proszę, Sergio, jak się żyje w Porto Alegre? Jak duże jest to miasto, żeby sobie mogli ludzie wyobrazić, ile ludzi tutaj.
Mieszkam tutaj w Porto Alegre. Porto Alegre jest stolica stanu Rio Grande do Sul. Jesteśmy blisko Argentyny, Urugwaju. Tutaj w Porto Alegre mieszkają dużo Polacy. Nawet imigranci zaczęli przyjechać z Polski tutaj do Rio Grande do Sul. Jest takie wielkie miasto, piękne miasto. I tutaj mamy nie tylko Polacy, mamy ludzie z pochodzenia z, z, z Włochy, Japoń, Japończyki, Niemcy ludzie. I tak żyjemy. Mamy tutaj, jak mówią w całym Brazylii, prawdziwa Europa w Rio Grande do Sul.
Rozumiem, przez tą mieszankę kulturową macie tutaj bardzo dużo ludzi z różnych etnii. Powiedz nam proszę, em, dlaczego, z czym się zajmujesz prywatnie? Jakie jest twoje wykształcenie, co, czy, jaki masz biznes, czym się zajmujesz?
Tak, już, już jestem cztery lata w, emerytu, w emeryturze, ale pracowałem całe życie w marketing.
Okej.
Pracowałem całe życie, całe moje życie e, w marketing. W dużo, w, w dużo firmie pracowałem. Pracowałem też w organizacji jak Sebrae, Câmara de Dirigentes Lojistas. I teraz już mam mojego, moje firmy z moim z braciem. Mamy frankia Subway i ja pracuję razem z moim braciem.
Powiedz nam proszę, jak e, to się stało, że zostałeś konsulem honorowym?
Jestem dzisiaj konsulem, jestem bardzo dum, dumny, że jestem, bo zawsze, zawsze kochałem Polskę. Moje przodki mnie nauczyli, żeby kochać. I ja tego zrozum- tak dobrze zrozumiałem, że naprawdę kocham. I nieraz nawet się, jest taka, ja się pomylę, czy jestem naprawdę Brazylijczykiem, czy jestem Polakiem. Bo wszystko, co dotyka Polska, Polskę, mnie dotyka. Ja chcę zawsze wiedzieć wszystko, co się dzieje w Polsce. Codziennie czytam, słucham radio, oglądam telewizję. Wszystko, co jest z Polski, to mnie obchodzi. I ja konsulem jestem bardzo dumny. I zacząłem być za dwa lata temu, bo ksiądz Zdzisław Malczewski mi proponował, się pytał, czy ja, czy ja bym chciał. Ja nawet kiedy odpowiedziałem, że tak, że chcę, nawet nie wiedziałem, co ten konsulat honorowy może zrobić. Ale dzisiaj jestem bardzo informowany i mam bardzo jasne, że ja reprezentuję Polskę. I dla mnie to jest bardzo szczęśliwe, bo ja reprezentuję ten kraj, ojczyzna z moim przodki, moje, mój dziadek przyjechał z Polski. Dzisiaj czuję się bardzo kontentny, bardzo zadowolony, że reprezentuję tę Polskę, co tak kocham. Bo mogę pracować, żeby Polska i Rio Grande do Sul e, byli bliżej i nie tylko na te tradycje, co my trzymamy jak Polonusy, ale przede wszystkim, że dzisiaj Polska jest taki bogaty kraj i Rio Grande do Sul też. I oni mają dużo do zaoferowania.
My mamy teraz, w ostatku był u nas ambasador z Polski i teraz my czekamy. Będziemy mieli razem z, z P U K I, to jest taki uniwersytet katolicki jak K U L w Polsce, to już, już pracowamy, żeby mieć tutaj katedrę, katedra z literaturą, z języka polskiego tutaj w Rio Grande do Sul. To dla nas jest bardzo ważne, bo będziemy mieli gdzie studiować, gdzie i jak poznać literaturę, gdzie poznać i rozpoznać nasza prawdziwa kultura polska. Bo nam się zdaje, że nieraz jeszcze my mamy w sercu i w głowie ta starodawna Polska, ale musimy pokazywać, musimy, musimy informować i promować ta Polska nowoczesna.
W jaki sposób to jeszcze robisz tutaj, że promujesz właśnie nowoczesną Polskę i atrakcyjną dla Rio Grande do Sul? W jakie sposoby?
Pracuję, żeby, aby ludzie poznali tę Polskę. Zbliż, ja, ja pracuję, żeby zbliżać rząd z Rio Grande do Sul do Polski. I teraz my mamy, w tym tygodniu już mam zgromadzenie, żeby porozmawiać. Rio Grande do Sul ma taki wielki laboratorium químico, co bardzo interesuje do, na, do, na Polski. I ja zobaczę, jak Polska będzie mogła pracować razem. Jak firmy z Polski będą mogli pracować razem w tym laboratorium. My mamy tutaj w Porto Alegre ludzie, co już się interesują z, a, a, z produktami z Polski. Wódka, a, produkty z kosmetyka, co więcej. Ja wiem, że rząd polski będzie przedstawił dla nas tutaj w Rio Grande do Sul, ja powiem po portugalsku, alternativas de transporte pesado coletivo, alternatywy transporty publiczne. Przepraszam i szkoduję, że nie mogę powiedzieć wszystko, co czuję po, po polsku. Ale trzeba wytłumaczyć tak, że Brazylia jest wielki kraj. My mamy chyba dzisiaj dwadzieścia sześć stanów, tak? Stan, Stanach. I, i każdy stan pracuje na swoje interesów z innymi krajami. Krajami. Z innymi krajami.
I tutaj w Rio Grande do Sul e, trzeba też wyrazić, że do, e, Rio Grande do Sul i Polska mają dużo podobieństwo.
Podobieństw.
Podobieństwo. I oni, i, i na mój stan Rio Grande do Sul może się zbliż, zbliżać do Polski, żeby pracować razem. Są interesów, bo tutaj nie, nie, bo nie tylko, że tutaj mieszkają dużo, dużo Polacy z pochodzenia, ale przede wszystkim, że jest taki stan bogaty, co ma dobre industria, co ma dobry handel, co ma dobra kultura i europejska kultura, to ja widzę, że jest bardzo podobieństwo. Ja prosiłem, ja prosiłem pana, żeby mówić troszeczkę więcej o naszej katedry. Ja myślę tak, że dzisiaj a my tutaj, Polonusy w Rio Grande do Sul, potrzebujemy, żeby Polska się zbliżyła do nas, żeby my oglądali na Polski, jak Polska naprawdę jest dzisiaj, nowoczesna, bogata, ma swoją kulturę starodawną, ale kultura i styl życia dzisiejszy. I my chcemy tego, my chcemy zrozumieć lepiej i mówić po polsku, my chcemy studiować, bo my nie mieliśmy szansy do studiowania naszego języka. My chcemy poznać naszą literaturę, my chcemy poznać naszą sztukę, my chcemy, my chcemy być razem z tego, ze wszystko, co się dzieje w, Polska, w Polsce dzisiaj. Tak, ja myślę, że katedra będzie dla nas szansa, bo będą kursy, będą imprezy, przyjadą z Polski nauczyciele, pojadą z Brazylii, z Rio Grande do Sul, pojadą do Polski. My będziemy, my będziemy mogli uh, mieć kurs języka polskiego, ale z Polakiem. To jest ważne dla nas, żeby czuć i żeby słuchać, posłuchać ten język, jak naprawdę on jest.
A jakie są plany? Na kiedy chcecie z tym ruszyć?
W przyszłym styczniu przyjadzie z Polski rektor School, dzisiaj nie jest Uniwersytet Jan, Jan Paweł drugi. Przyjadzie rektor z Polski i z, z rektorem spółki tutaj z Rio Grande do Sul. Oni się zgromadzą i będą planować, jak naprawdę ta katedra będzie.
I do tego zbudujecie jakiś osobny budynek, czy to już będzie w jakimś istniejącym budynku?
Nie, wszystko będzie, wszystko będzie w P U C I, w Pontificia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Jest jeden z naj, najważniejszych, naj, najbogatszych uniwersytet w Brazylii. Tak? Jest katolicki jak kul w Polsce. I oni też mają bardzo, są bliżej. Tak.
A powiedz nam proszę, jakie jeszcze masz zadania i obowiązki jako konsul honorowy? Ponieważ jak sobie możemy wyobrazić, co jeszcze robisz oprócz promowania, oczywiście to jest bardzo wielka część, promować Polskę tutaj w Brazylii i Brazylię do Polski, ale poza tym jakie masz jeszcze zadania?
Mam kilka zadań. Ja, ja pracuję tak, jak ktoś mnie zaprosi, bo są kilka, kilka miast w Rio Grande do Sul, co mają swoje e, imprezy, to oni zapraszają konsula. Jak jest jakiś interes, jak jest e, jakaś e, necessidade, nie wiem, jak, konieczność e, z Polskiem.
Konieczność.
I ja sam szukam teraz, ja dam takie, ja, ja, ja mam dzisiaj tak, napisałem wczoraj w nocy maila dla Instytuta Fryderyka Chopina, Chopina w Warszawie. Co ja chcę z tego? Ja chcę, się zapytałem, czy jest możliwe, żeby my mogli tutaj oglądać koncerty z Polski tutaj w Porto Alegre. Bo, bo ja mam w konsulacie mam portal. Portal to jest po, po polsku też portal, czy nie wiem, por, sajci.
Portal, no.
Portal. My ma, ja mam w konsulacie portal, co jest możliwe, żeby my mieli tutaj koncerty, spotkanie, kursy tutaj w Szkoła Muzyki w Porto Alegre. To ja szukam, zawsze szukam coś, żeby zbliżać. Nie tylko reprezentować. Reprezentować to jest jedną, jedna, jedna praca, ale przede wszystkim trzeba szukać, co możemy zrobić, żeby być bliżej do Polski.
Powiedzmy, jeśli też jacyś potomkowie Polaków tutaj w okolicy będą, mogą się do ciebie zgłosić i pomożesz im w kwestiach takich jak Karta Polaka czy obywatelstwo polskie, żeby dostać. W takich rzeczach też pomagasz?
Pomagam i daję, im daję informacje. Nieraz w tygodniu mam dziesięć pytań. Ja chcę, ja chcę obywatelstwo polskie. Ja, ja orientuję, żeby do konsulat generalny w Curitibie szukali. Ja pokazuję, jakie dokumenty oni potrzebują. Ja nieraz przyjdą tutaj rozmawiać, bo studenci potrzebują materiału z Polski. Studenci zapraszają, żeby mówić o Polsce.
Co więcej, nieraz miasto jak Dom Felicjano jest, tam są, mieszkają dużo Polonusów, tak? Oni nieraz chcą, żeby pokazać lepiej Dom Felicjano i jej polskość. To ja pomagam, ja planuję razem. Tak pracuję.
Pięknie. Dziękuję.
Dziękuję.